Witam, dzisiaj jesteśmy na rynku w Kolbuszowej, bardzo ładne miasto, byłem w kościele, akurat jest msz, była msza, także no, tutaj mamy kościół. Ładna, ładny. Dzisiaj taka pogoda, jaka, jaka pogoda, no ale ym, ale jest okej. Warto pozwiedzać, ładny tutaj rynek mają. Jak, jak, jak widzimy, tutaj mamy tutaj herb miasta Kolbuszowa. No, widać, że troszkę taki, że tak powiem, nie chcę tak brzydko to powiedzieć, no tak, taki prożydowski. No bo tutaj widzimy pojednanie, pojednanie tego chrześcijaństwa z judaizmem. Tutaj mamy krzyż, a tutaj gwiazdę Dawida, czyli judaizmu. Tak. Jeszcze inny, z innej perspektywy kościół. Dziękuję za uwagę.